Imperator Watykanu zmarł, na jego pogrzeb żałobnicy z świata się zjechali i zmarłego dyktatora pożegnali. Również z Polski delegacja do Watykanu rządowym samolotem. Na pogrzeb poleciała, na pogrzebie marszałek Sejmu pan Szymon Hołownia z tłumów się wyróżnił, media pokazywały, jak zdjęcia smartfonem cykał, dużo o tym pisano, bo pan Szymon chce dzieciom w szkołach zakazać smartfonów używać. Mnie jedna sprawa wielce zastanowiła, czy żałobnicy na pogrzeb dyktatora za swoje pieniądze do Watykanu polecieli. Jeżeli żałobnicy byli przyzwoici, to za przelot na pewno zapłacili. Jeżeli jednak były to ścierwa złodziejskie, za publiczne pieniądze na pogrzeb poleciały. Na pogrzebie dyktatora prezydent U S A się pojawił i z prezydentem Ukrainy o czymś dyskutował, a my wciąż nie wiemy, kto rakietami w Przewodowie rodaków moich zamordował. By sprawę wyjaśnić, prezydenta Ukrainy powinno się aresztować.